Cześć, witajcie w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować krok po kroku przepyszny domowy pasztet. Zapraszam. Mm, oczywiście wszystkie składniki potrzebne do przygotowania pasztetu podam Wam w opisie pod filmem i na początku filmu. E, tutaj mam tak, w jednym garnku e, jest pięćset gram e, mięsa wołowego e, i tu bez znaczenia jakie kupicie, byleby było wołowe. E, natomiast tutaj mam jakieś osiemset gram mięsa wieprzowego i pół kilograma podgardla. Zarówno to, jak i to mięso wołowe zalewam wodą i gotujemy do miękkości. I jedno i drugie zalewamy i mięso gotujemy do miękkości. Potrzebna nam będzie jeszcze wątróbka. Tutaj mam akurat wątróbkę z kurczaka, natomiast nie więcej niż, niż trzysta gram. Tu jest akurat czterysta pięćdziesiąt, więc ja sobie tak trzysta gram z tego zabieram. Ale tą wątróbkę będziemy podsmażać z cebulką. Już jak nam się wszystko ugotuje, będziemy mielić. Więc na razie zajmujemy się tym mięsem, zalewamy, zalewamy wodą i gotujemy do miękkości. Ważna rzecz, jak mięso nam się ugotuje, studzimy i broń Boże, nie wylewamy tego rosołu, który będzie w jednym i w drugim garnku, bo on nam jeszcze będzie potrzebny. Słuchajcie, tutaj mam już obgotowane mięso. Tak jak Wam wcześniej mówiłam, mięso wołowe, mięso wieprzowe i podgardle. Pokroiłam sobie już na mniejsze kawałeczki i to wszystko będziemy mielić przez maszynkę dwa razy. To bardzo ważne, mielimy dwa razy. A tutaj mam trzy kajzerki i te trzy kajzerki moczymy w rosole. Tutaj mam akurat ten rosół, w którym gotowało się mięso wołowe, więc w takim zimnym rosole namaczamy bułki, aż będą e, miękkie. Tutaj mam, słuchajcie, jeszcze przygotowaną cebulkę i trzysta gram wątróbki z kurczaka, którą teraz z odrobiną oleju podsmażamy. I słuchajcie, tak przesmażoną wątróbkę z cebulką odstawiamy na chwilę do wystudzenia, bo tą wątróbkę też oczywiście będziemy mielić razem z mięsem. Ja w międzyczasie sobie to mięso już mielę przez maszynkę, a to odstawiam do wystudzenia.
Nasze namoczone bułki w rosole odciskamy dosyć dobrze i będziemy je również mielić przez maszynkę. Mięso na pasztet przepuściłam przez maszynkę, przepuszczałam je dwa razy, tak jak Wam mówiłam, to jest bardzo ważne. Będziemy jeszcze potrzebować pięć jajek. Tutaj mam jakieś pięćset mililitrów rosołu, tego, w którym gotowało się mięso. Do tego sól i do przyprawienia pieprz. Tego rosołu, słuchajcie, dolałam jakieś trzysta mililitrów. Musicie dokładnie wyrobić, tak żeby masa była puszysta. To nie może być twarde, sztywne, tylko takie mocno puszyste. Pasztet doprawiamy jeszcze solą i pieprzem, ale tutaj Wam nie podam proporcji. Doprawiacie każdy według siebie. Jeżeli lubicie bardziej ostry, no to dacie sobie więcej pieprzu. To już musicie sami indywidualnie próbować. I masa na pasztet wyrobiona. Pamiętajcie, ona musi być taka naprawdę puszysta. Ja jeszcze do swojego pasztetu dodaję żurawinę, ale nie musicie tego robić. Jeżeli lubicie, to jak najbardziej. Ja sobie robię pół na pół, czyli połowę z tego, to jest zwykły pasztet, połowa z żurawiną. A do zapiekania używam takich zwykłych aluminiowych foremek. Nie musicie ich smarować tłuszczem i one są gotowe do zamrożenia, czyli po upieczeniu, wystudzeniu pasztet normalnie zawijacie folią <clears throat> i mrozicie i rozmrażacie, kiedy tylko macie ochotę. Gotowy pasztet przekładamy do foremek i w międzyczasie nagrzewamy piekarnik sto osiemdziesiąt stopni, funkcja termoobieg. I pasztety gotowe. Ja zrobiłam dwa zwykłe i dwa z żurawiną. Do foremek wkładacie tak trzy czwarte, może troszeczkę więcej. No im więcej włożycie, tym wyższe będą te pasztety. Te foremki są e, szersze, a niższe, dlatego wychodzą cztery, bo z reguły wychodziło mi pięć, ale foremki wtedy były węższe, a wyższe. Chyba dobrze mówię. Tak przygotowane pasztety wstawiamy do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni, funkcja termoobieg, na półtorej godziny.
I nasz pyszny pasztet gotowy. Wyjęłam go z foremki, oczywiście wcześniej wystudziłam. Bez problemu go wyciągamy. Te foremki są aluminiowe, idealne do takich wypieków. Pasztet tak przygotowany w foremce lub zawijam go samą folią aluminiową, albo tak jak mówię, w foremce zawijam folią i mrożę. I tak przechowuję, jak mamy tylko ochotę, to wyciągam. Polecam Wam serdecznie ten przepis. Dajcie mi znać w komentarzach, jak Wam smakowało, czy Wam wyszło. Czekam na Wasze opinie. Subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i koniecznie zostawcie kciuki w górę. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!